<clears throat> Lectio tertia decima, passivum praesentis. No i jak większość się zapewne domyśla, bo akurat to nazwa tej konstrukcji gramatycznej niewiele się zmieniła w językach do czasów nowożytnych, znaczy to tyle, co strona bierna. Z tym, że strona bierna łacińska jest zjawiskiem dość specyficznym. Czemu jest zjawiskiem dość specyficznym? Ano dlatego, że po łacinie stronę bierną tworzy się nie analitycznie, jak we współczesnych językach, w przeważającej większości, o ile nie we wszystkich, tylko syntetycznie. No tak, tylko teraz znowu na czym polega różnica między syntetycznie a analitycznie? No analitycznie to tak jak mamy na przykład w języku polskim, kiedy mówimy, że książka jest czytana. No znaczy to, że ta strona bierna składa się z jakiegoś czasownika, powiedzmy rządzącego, który jest odmieniony, w zgodności oczywiście z podmiotem, i imiesłowu, który też jakoś tam w zgodności z podmiotem wygląda. No, podobnie jest po angielsku, kiedy powiemy something is done, something is made, coś jest wykonane lub zrobione. Natomiast po łacinie jest inaczej, to znaczy inaczej polega na tym, że do tematu czasownika dopisuje się odpowiednią końcówkę. Ale to oczywiście byłoby jeszcze całkiem mało specyficzne jak na łacinę, więc dochodzi kolejna specyfika, to znaczy łacińska strona bierna posiada bezokolicznik. Bezokolicznik ten różni się od zwykłego bezokolicznika tym, że nie kończy się na e, tylko na i. Tak jak na przykład mamy dare, dawać, to być obdarowanym będzie dari. Z tym, że oczywiście trzecia koniugacja nie byłaby trzecią koniugacją, gdyby tego jeszcze bardziej nie uspecyficzniła. Ona nie ma żadnego eri czy czegokolwiek innego jako bezokolicznik strony biernej, tylko samo i. Tak jak na przykład mamy legere czytać, to być czytanym jest legi. No ale to chyba całkiem łatwe nawet. No i teraz jak to wygląda w praktyce i jakie są te końcówki? No to zaczynając od końcówek, są one całkiem podobne do końcówek strony czynnej, to znaczy or, ris, tur, mur, mini, in, tur. I odmienia się to wszystko jak następuje. Zacznijmy od dari, czyli dawać, czyli dari być obdarowanym, czyli dor, daris, datur, damur, damini, dantur. Teraz doceri, być uczonym, doceor, doceris, docetur, docemur, docemini, docentur. Legi, być czytanym, legor, legeris, legitur, legimur, legimini, leguntur. Capi, być chwytanym, capior, caperis, capitur, capimur, capimini, capiuntur. Audiri, być słuchanym, audior, audiris, auditur, audimur, audimini, audiuntur.
No i to w zasadzie jest dość łatwe. Wystarczy się tych końcówek nauczyć i ot i cała filozofia. Pamiętać o tym, że a oczywiście z osie z lewa, więc mamy dor, a nie daor. No i tu uważać na trzecią koniugację, gdzie spójka w postaci i zmienia się w spójkę w postaci e w drugiej osobie liczby pojedynczej. Ale to w zasadzie jedyne trudności. Gorzej będzie, kiedy przejdziemy do rozważań wokoło strony biernej, bo tu są pewne różnice z językiem polskim. Teraz pozwolę sobie o nich coś powiedzieć. Po pierwsze, po polsku mamy stronę zwrotną. Po łacinie strony zwrotnej nie ma. I strona bierna w związku z tym zagarnęła część tego, o czym my mówimy, używając strony zwrotnej właśnie. I tak jak na przykład po polsku powiemy ziemia się trzęsie, to Rzymianin powiedziałby terra movetur, czyli ziemia jest drżona, poruszana. No, w zasadzie ma to głębszy sens, bo tą ziemią to poruszają płyty tektoniczne, które z kolei są poruszane przez coś, co się dzieje w jądrze ziemskim, czyli no ma to głębszy sens. W każdym razie ta ziemia to się nie trzęsie tak się przez się, bo jej się chce. No i ma to ten plus, który przed chwilą można było usłyszeć. Po łacinie nie mają problemu z notorycznym powtarzaniem się przy różnych czasownikach, kiedy nadużywamy strony zwrotnej. I brzmi to jakoś normalnie, a nie tak jak po polsku, no ale już trudno. Następna rzecz jest taka, że tak jak po polsku ten, kto był podmiotem w stronie czynnej, a tutaj staje się dopełnieniem w stronie biernej, jest oddawany za pomocą biernika i przyimka przez, to po łacinie jest oddawany w ablatywie, czasami za pomocą przyimka a lub ab, czyli dosłownie od, to znaczy czasem. Kiedy sprawcą jest człowiek, no to wtedy jest a lub ab. Jak sprawcą jest rzecz, i czasami niewolnik, no ale w sumie czym jest niewolnik, jeśli nie rzeczą, to wtedy tego tam raczej nie ma. To znaczy przy tych niewolnikach czasem się pojawia, czasem nie, a jak coś już bezapelacyjnie jest rzeczą, no to wtedy się nie pojawia. No i teraz Kilka przykładów tego, jak to wygląda. Na przykład najpierw w stronie czynnej ego te doceo, uczę cię. No a w stronie biernej to będzie wyglądało tu a me doceris, jesteś przeze mnie uczony. Czy tam nauczany. No inny przykład, magister pueros laudat, w stronie biernej pueri a magistro laudantur, czyli chłopcy są chwaleni przez nauczyciela. Natomiast powiedzmy czytam książkę, która mnie nudzi, męczy, no ale czytam, więc jestem nią zajęty. Czyli powiem wtedy liber malus me fatigat. No a jak tej książki tak nie lubię, że chcę ją odpodmiotowić i siebie uczynić podmiotem tego zdania, a no to powiem ego libro malo fatigor, czyli jestem zajęty złą książką. O, to się nawet przekłada na polski, bo tutaj nie trzeba powiedzieć przez złą książkę, tylko można powiedzieć złą książką. Ten narzędnik to jest jednak całkiem dobry przypadek. No a u Rzymian zlał się w ablatyw i dlatego tak to właśnie wygląda. I teraz jeszcze jedna uwaga, to znaczy czasami strona bierna powoduje zmianę znaczenia czasownika w tłumaczeniu. I tak jak na przykład videre znaczy widzieć, to videri znaczy wydawać się. No i to w zasadzie by było wszystko. Więcej o tym się nie da powiedzieć, jeśli chce się poprzestać na stronie, tfu, na czasie teraźniejszym. W następnym swoim nagraniu przejdę do kolejnego czasu. Natomiast na teraz to wszystko. Do usłyszenia.